Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że USA chcą, aby Duda jednak wrócił po rozum do głowy i zawetował ustawę reprywatyzacji. Kolejne wpadki podczas głosowania, a Zbigniew Stonoga wraz z rodziną otrzymuje kolejne zarzuty. Także subik, łapka i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Jak można się domyślić, nie jesteśmy państwem, które może robić co chce. Tak myślę. USA wkracza do akcji, żeby nas pouczać. Tylko po co? Jak z naszym rządem się nie zgadzam, tak nie zgadzam się z tym, aby USA wpływało lub próbowało wpłynąć na decyzję polskiego prezydenta, nawet Dudy. Niby fajnie, że jako obywatele nie zostajemy sami, przynajmniej tak się wielu wydaje, bo jak by był poważny problem jak na Białorusi, Ukrainie, to wywalone by mieli w nas, a tak czepianie się pod publiczkę zostało uruchomione. Jak podaje Polsat News, grupa 12 senatorów obu partii opublikowała we wtorek list otwarty do prezydenta Andrzeja Dudy, apelując, by doprowadził do wycofania noweli kodeksu postępowania administracyjnego lub ją po prostu zawetował. Według senatorów prawo ma utrudnić reprywatyzację mienia. Zdecydowanie uważamy, że to prawo znacznie zwiększyłoby istniejące trudności, które uniemożliwiają ofiarom i ich rodzinom ubieganie się o zwrot i rekompensatę za mienie bezprawnie zabrane im przez nazistowskie Niemcy i komunistyczny rząd Polski, napisali w liście senatorowie. Według informacji PAP głównym inicjatorem listu był republikanin Marco Rubio z Florydy, a pozostałymi autorami są demokratka Tammy Baldwin z Wisconsin, demokrata z Nevady Jack Rosen i republikanin z Oklahomy James Lankford. Pod listem podpisało się też 8 innych senatorów, 7 demokratów i 1 republikanin. Rubio i Baldwin to autorzy ustawy Just Act, która zobowiązała Departament Stanu do przedstawienia raportu na temat problemów ze zwrotem mienia w Polsce i innych krajach. Politycy w liście apelują do prezydenta RP, by podjął działania na rzecz wycofania projektu procedowanego obecnie w Senacie lub gdyby został on przyjęty, do zawetowania go. Argumentują, że byłby to najlepszy sposób zademonstrowania przez Polskę swego wyraźnego sprzeciwu wobec zbrodni nazistowskich Niemiec i wspieranych przez Sowietów polskich władz. Politycy zwracają uwagę na zawarte w przyjętym przez Sejm projekcie zapisy wyznaczające 30-letni limit czasowy na zakwestionowanie decyzji odebrania mienia. Senatorowie podkreślają, że Polska była dotąd sumiennym kustoszem miejsc pamięci o Holokauście i jej demokracja stanowi silny wyznacznik dla jej stałego zobowiązania na rzecz praworządności i praw człowieka. Mocno wierzymy w to, że partnerstwo między Stanami Zjednoczonymi i Polską jest najsilniejsze wtedy, kiedy jesteśmy zjednoczeni w naszym zobowiązaniu na rzecz wolności i sprawiedliwości dla ofiar zbrodni popełnionych przez nazistów i komunistów. Wcześniej o wycofanie prawa apelował też amerykański Departament Stanu. Prawo spotkało się z Również gwałtowną reakcją Izraela, według którego ustawa zamknie drogę ocalonym z Holokaustu do dochodzenia roszczeń. Szef MSZ Izraela oznajmił, że prawo jest hańbą i poważnie szkodzi stosunkom między dwoma krajami. W odpowiedzi polski MSZ opublikował oświadczenie, twierdząc, że wypowiedzi strony izraelskiej wskazują na nieznajomość faktów i polskiego prawa. Zaś ustawa stanowi realizację wyroku Trybunału Konstytucyjnego z 2015 roku. Resort zaznaczył, że zmienione przepisy będą dotyczyły jedynie postępowań administracyjnych, w tym reprywatyzacyjnych, lecz w żaden sposób nie ograniczają możliwości składania pozwów cywilnych w celu uzyskania odszkodowania. Projekt jest obecnie w Senacie, a w poniedziałek senackie komisje przyjęły poprawki zmieniające najbardziej sporne przepisy. Chodzi na przykład o wydłużenie vacatio legis z 30 dni do 3 miesięcy i umożliwienie kontynuacji wszczętych już postępowań. Senat ma omawiać tę nowelizację na najbliższym posiedzeniu zaplanowanym w tym tygodniu od środy do piątku. Ja powiem tylko, że tą swoją petycją Duda powinien kazać im się podetrzeć. Jeśli ktoś chce jakiekolwiek pieniądze za kamienice, które zburzył Niemiec, to niech idzie do Angeli Merkel i niech mu da, bo od Polski nie należy im się ani grosz. Jeszcze nam, Polakom, powinni oddać za odbudowę i utrzymywanie i remonty przez tyle lat. Jeśli to ich kamienice, to niech nam oddadzą teraz za to, co żeśmy w nie włożyli, nie? Nikt nikomu za darmo nie odbudowuje domu i nie dba o niego i nie utrzymuje. I nawet cegła z tych kamienic im się nie należy, bo te cegły Polacy zbierali po całej Polsce i odbudowywali te rozwalone przez Niemców kamienice, posiadłości, te mienia. Jak tak patrzę, jak ludzie są coraz bardziej bezczelni i roszczeniowi, to przekonuję się, że migracja nawet ekonomiczna też nie jest dobrym pomysłem. Przyjadą, dorobią się w naszym kraju, wybudują dom, a my później jeszcze będziemy winni i będziemy musieli im oddawać pieniądze, bo Niemcom znowu coś odstrzeli do głowy i nas bombardują na przykład. Także komunistyczny polski rząd to byli Rosjanie, do nich też możecie iść z tą petycją, tylko Putin wam tą karteluszkę w gardło wsadzi. No i zapytajcie Merkelowej, kiedy odda pieniądze nam, Polakom, bo zrobili tam takie hachmenty, że nam się nic nie należy. Jakieś żarty. A prezydent, mam nadzieję, że pogoni ich z tą petycją tam, gdzie jest ich miejsce. No pewnie, możemy jeszcze mamy za Niemców przeprosić. No niedoczekanie wasze. No nie. Powiem tak, babka sobie zagłosowała, a teraz wywierają na nią presję, że ma za to przepraszać. Czemu? Nie można mieć innego zdania? Trzeba mieć takie zdanie jak wszyscy? Trzeba mieć takie zdanie, które jest teraz modne? Czy nie można na przykład w ogóle zmienić zdania po 2 latach? Może usłyszała argumenty, które ją do tego przekonały. A o co chodzi? No, jak podaje Onet, dwóch radnych, którzy na początku lipca zadeklarowało przystąpienie do Polski 2050, głosowało za przyjęciem tak zwanych uchwał anty-LGBT. Jeden z nich nie żałuje i nie zamierza zmieniać swoich poglądów, zarówno szef regionalnych struktur Polski 2050, jak i posłanka Joanna Mucha.
Biją się w pierś. Rzeczywiście, nie poruszyliśmy wcześniej tego tematu, mówi bliska współpracowniczka Szymona Hołowni. Witamy nowych samorządowców, poinformował na początku lipca lider Polski 2050 w regionie świętokrzyskim. W trakcie konferencji prasowej Robert Kasprzyk ogłosił przystąpienie do ruchu Szymona Hołowni 5 osób. W tym gronie byli m.in. Anna Kosmala i Wojciech Kuska, radni z powiatu kieleckiego. Zarówno Kosmala, jak i Kuska należeli wcześniej do Stowarzyszenia Projekt Świętokrzyskie. Przypomnijmy, że zakładali je Bogdan Wenta, który wówczas jeszcze jako europoseł wybrany z listy Platformy Obywatelskiej rozpoczynał swoją drogę po fotel prezydenta Kielc. Teraz niewykluczone, że kolejni działacze tego stowarzyszenia także zasilą szeregi Polski 2050. Jak się okazuje, Annę Kosmalę i Wojciecha Kuskę łączy jeszcze jedno. Oboje w 2019 roku poparli przyjęcie tzw. uchwały anty-LGBT przez Radę Powiatu Kieleckiego, w której większość ma Prawo i Sprawiedliwość. Dziś patrzą jednak na to zupełnie inaczej. Po prostu popełniłam błąd, który wisi na mnie już 2 lata, mówi Onetowi Anna Kosmala. Nawet w chwili głosowania nie byłam tego pewna. To była uchwała wprowadzona tego samego dnia, w którym była sesja. Nie było żadnego przygotowania. Jeśli dostaję pewne informacje i tworzy się w pewnym momencie zbieg złych dla mnie okoliczności, to teraz muszę pokutować, dodaje radna, która zaznacza, że niebawem wyda w tej sprawie oficjalne stanowisko. Nie żałuję absolutnie tej decyzji, ona była świadoma, mówi natomiast Wojciech Kuska. Ja moje głosowania mam zawsze przemyślane, rozmawiałem zresztą na ten temat z panem Kasprzykiem, wszyscy mnie znają od lat z mojej działalności. To głosowanie nie było wymierzone przeciwko komukolwiek, ale też nie możemy ulegać pewnym prowokacjom. Jestem osobą tolerancyjną i tak zostanie, ale nie możemy ulegać pewnym prowokacjom i pozwalać sobie na to, żeby ta mniejszość w ten sposób dominowała nad większością, dodaje. Wojciech Kuska idzie jeszcze dalej. Podkreśla, że ogłoszenie jego przejścia do drużyny Szymona Hołowni było niedograne. Ja jeszcze nie przystąpiłem do Polski 2050 i chyba nie przystąpię, zaznacza. Będę radnym niezależnym i to się nie zmieni. Nie będę zmieniał poglądów i przystępował do żadnego ugrupowania, mówi Onetowi. Z kolei Rafał Kasprzyk przyznaje, że zamieszanie, jakie powstało wokół głosowania Anny Kosmali i Wojciecha Kuski, sprawiło, że w ostatnich dniach znowu doszło między nimi do rozmów. Nic nie zmieniło się w naszym kodeksie etyki. Potwierdzam, że w przypadku Anny Kosmali to DNA funkcjonuje na tym samym poziomie co u nas i będziemy współpracowali. A z Wojciechem Kuską doszliśmy do wniosku, że kilka kwestii nas różni i nie będziemy kontynuować wspólnej drogi, mówił Rafał Kasprzyk. Jednocześnie lider Polski 2050 w województwie świętokrzyskim podkreśla, że rozmowy z nowymi działaczami ruchu trwały od dłuższego czasu i to jego błąd oraz niedopatrzenie doprowadziły do sytuacji, że wcześniej nie udało się wyłapać tego, jak radni powiatu kieleckiego Głosowali w sprawie ideologii LGBT. Przepraszam naszych zwolenników za to niedopatrzenie, biorę winę na siebie, mówi Onetowi, to się więcej nie powtórzy. Zapewniam też, że dalej podstawą naszego DNA jest przede wszystkim szacunek dla każdego człowieka i dialog. I według mnie nie powinna ona przepraszać, bo za co? Za to, że 2 lata temu miała zdanie, które teraz już nie jest modne, bo teraz trzeba na wszystko się zgadzać? Nie wolno już mieć innego zdania, bo się okaże, że jest się nietolerancyjnym. A gdzie tolerancja do mojego zdania, do cholery? Zgadzam się z tym, że wszystko idzie za daleko. A wielcy influencerzy czerpią na tych swoich wypocinach ogromny hajs. Ogromny. I o ile u mnie każdy człowiek ma szacunek, no może nad Kukizem bym się trochę zastanowiła, o tyle jak widzę, że kobieta teraz musi przepraszać za to, że 2 lata temu zagłosowała, jak podejrzewam, czuła, to według mnie gdzieś już granica została przekroczona. I albo faktycznie usłyszała argumenty, które skłoniły ją po prostu do zmiany zdania i to chyba dobrze dla tych, co robią jej gówno burzę, albo gorzej, dalej tak czuje, tylko musi ściemniać, bo presja jest na nią wywierana. Przez kogo? No możecie się domyślać, nie? Czy on kiedyś wyjdzie? Nie wiem. Ja myślę, że nie. Jak podaje RMF, prokuratura regionalna w Lublinie skierowała do sądu akt oskarżenia przeciwko Zbigniewowi S., jego żonie Iwonie S., synowi Przemysławowi S. i 2 innym osobom. Dotyczy on działań na szkodę fundacji zarządzanej przez Zbigniewa S. Skazany za liczne przestępstwa i podejrzany o kolejne, Zbigniew S. został sprowadzony z Holandii do Polski 2 czerwca na podstawie 7 listów gończych, które wystawiły za nim prokuratury i sądy w kilku regionach kraju. Akt oskarżenia zakończył śledztwo, w którym połączono dwie sprawy prowadzone przeciwko Zbigniewowi S. Jedna z nich dotyczyła przywłaszczenia pieniędzy fundacji, prania brudnych pieniędzy, druga zaś przywłaszczenia środków podczas pobytu Zbigniewa S. w kasynie. I tak serio, niby taki kumaty gość i zapłaciłby w kasynie bezpośrednio z konta fundacji? Serio? W pierwszym wątku postępowania Zbigniewowi S. postawiono zarzut przywłaszczenia powierzonych mu przez darczyńców środków fundacji w wysokości ponad 535 tysięcy złotych. Pieniądze te miały zostać wykorzystane przez Zbigniewa zgodnie z celami statutowymi fundacji. Według ustaleń śledztwa zostały one przelane z rachunku fundacji na konto spółki kapitałowej, po czym wielokrotnie wypłacano je z bankomatów. Według prokuratury Zbigniew S. razem z żoną Iwoną S. oraz synem Przemysławem S. prał brudne pieniądze, by ukryć ich nielegalne pochodzenie. Jak ustalono, przestępstwa tego oskarżeni dokonali za pomocą rachunków bankowych prowadzonych dla jednej ze spółek powiązanych ze Zbigniewem S. Zbigniewowi S. prokuratura zarzuciła również, że wbrew obowiązującym przepisom nie sporządził sprawozdań finansowych dotyczących Działalności fundacji w latach 2016-2019. W kolejnym wątku postępowania zarzucono Zbigniewowi S. działanie w warunkach recydywy polegające na przywłaszczeniu środków fundacji. Według śledczych Zbigniew S. miał kilka razy zapłacić za żetony do gry w jednym z warszawskich kasyn kartą przypisaną do rachunku fundacji. Zarzucono mu także pranie brudnych pieniędzy, jak ustalono podczas nocnych wizyt w kasynie w grudniu 2019 roku. Zbigniew S. wydał w ten sposób 217 tysięcy złotych na zakup żetonów do gier hazardowych. Zbigniewowi zarzucono także przywłaszczenie pieniędzy na szkodę fundacji poprzez udzielenie nieoprocentowanej pożyczki na rzecz Edwarda S. oraz dokonanie płatności z konta fundacji na rzecz adwokatów w sprawie niezwiązanej z funkcjonowaniem fundacji. Kurczę, nie mówię, że nie mógł tego zrobić, tylko tak na chłopski rozum. Gość, biznesmen, kumaty, zobaczcie, był u nas w biurze 2 razy i już zrobił kanał z informacjami. I nie kapnąłby się, że węszą w jego sprawie i że kupno żetonów z karty fundacji to jeszcze takiej ilości jest trochę niepoważne. Aktem oskarżenia objęto też Iwonę S., której zarzucano podrobienie dokumentu i poświadczenie nieprawdy w innym dokumencie. Edward S. został oskarżony o pomocnictwo w przywłaszczaniu środków fundacji przez Zbigniewa S., zaś Sebastian W. o pomocnictwo w poświadczeniu nieprawdy w dokumencie. Za zarzucone przestępstwa Zbigniewowi S. i Iwonie S. grożą kary łączne do 20 lat więzienia. Przemysławowi S. i Edwardowi S. grożą kary do 10 lat pozbawienia wolności, natomiast Sebastianowi W. do 5 lat więzienia. Popatrzcie, albo całą rodzinę wplątał Zbigniew, albo drugi Zbigniew, albo wplątali się sami. Oczywiście dopóki nie ma wyroku, my wszyscy możemy sobie tylko gdybać. I nie będę tutaj stawiała wyroków, jednak wiem, jak wygląda to od kuchni. Dlatego zawsze do wszystkich spraw podchodzę z takim dużym dystansem. Bardzo dużym. No nic, żegnam robaczki, do zobaczenia jutro o 19:00. Jeśli jeszcze nie dałeś subka, to teraz masz okazję właśnie w tym momencie. Tajemne słowo na dziś to reparacje. Każda reparacja dostanie ode mnie serducho, a ja buziam. Pa!
I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.